Witam Was, zapraszam na rozkład dla byka na marzec. O miłości, związkach, relacje, co tutaj w kwestiach sercowych, partnerskich na ten najbliższy czas. Jakie energie? Co te karty chcą Wam powiedzieć? Jakieś może szczególne momenty, sytuacje? Pamiętamy, że to rozkład jest ogólny, więc nie będzie dla wszystkich, nie wszystko. Bierzemy tylko to, co jest dla nas. Co z nami rezonuje, to my to wiemy, czujemy i tylko to bierzemy. Jeśli nic, to nic. Idzie zmiana, idzie nowe, bardzo przełomowy czas w życiu. Zakończamy coś, wychodzimy z jakiegoś etapu, z takiego niełatwego, nielekkiego. Tutaj będziecie finalizować pewne sprawy, ostatecznie je domykać i tak ci ulży. Poczujesz taką, tak jakbyś, nie wiem, ze 20 kilo lżejszy był, albo tak na duszy po prostu 10 lat młodziej. To jest takie uff, nareszcie. Bo ty na to zasłużyłeś, bo przyszedł już na to czas, że domyka się pewien etap i mówimy mu do widzenia. No i co teraz? Teraz to pałeczka jest w moich rączkach. Ja sobie tutaj będę teraz manifestować to, czego ja chcę w życiu. Wyzwaniem dla Ciebie bardzo dużym jest nie przeoczyć czegoś, odpowiednio się z kimś skomunikować, nie unikać może jakiejś ważnej rozmowy, bo to może dotyczyć rozstrzygnięcia ostatecznego jakiejś kwestii, jakiejś takiej może szczerości, może no coś z komunikacją, z kontaktem, więc stanąć tutaj twarzą twarz, albo spojrzeć jakiejś prawdzie w oczy, albo spojrzeć sobie w oczy, no komuś w oczy, bo możesz mieć moment takiego zawahania.
takiego zatrzymania się, że ja jakby uciekam od czegoś, bo to mnie trochę przerasta, bo to wydaje się, jakby było dla mnie za dużo, za trudne, to ja no, będę miał chwilowe takie zatrzymanie się, taki problem z jakąś tą weryfikacją, ale to jest chwila, to minie. Możesz pokonać to wyzwanie, możesz to przezwyciężyć, bo u Ciebie jest taka ogromna potrzeba zmiany, która Tobie towarzyszy już od jakiegoś czasu i teraz przychodzi właśnie ten moment, kiedy możesz zacząć śmiało to manifestować, kiedy możesz po to sięgnąć, rozpoczyna się to. I nie myśl sobie, że jesteś gdzieś tam cały czas ograniczony <clears throat> z jakiegoś powodu albo taki, no, taki zniewolony. Nie udawaj, że czegoś nie widzisz, albo nie odwracaj głowy od tego, co jest ważne, bo jest sytuacja, jest wydarzenie, którego jeśli nie przeoczysz, to szybko sobie coś może z kimś skonfrontujesz, po prostu zakończysz, dopełnisz i pójdziesz, rozpoczniesz ten nowy etap. W Twoim życiu pojawia się konkretny człowiek na Twojej drodze, osoba bardzo wartościowa, która może pojawić się w momencie tego, kiedy będziesz już finalizował coś, jakiś, no, będzie już poczuwalna ta gotowość na to nowe, że ja to witam, że ja się otwieram, zaczyna się, tak przyjemnie się robi nagle. Konkretny taka dusza, która daje wsparcie, czuję, że mogę na Ciebie liczyć i zaczynamy budować coś wartościowego. To jest bardzo fajne, ale do tego chwilę, bo musisz sobie tutaj znaleźć w sobie siłę, odwagę na zmiany. Ja zapytam jeszcze aniołeczki, jakie słówko chcę tutaj Wam powiedzieć od siebie. Także przychodzi czas jakiegoś takiego uwolnienia, takiego wyzwolenia się i takie nowe narodziny, tak jakby nowa ja, nowy ja w tym życiu, nowe życie w starym życiu. Posłuchaj swojej intuicji. Bardzo piękna informacja, jeśli nie wiesz, co zrobić, jeśli szukasz odpowiedzi, jeśli unikasz jakiegoś tematu, jakiejś trudnej rozmowy z kimś, wsłuchaj się w siebie, bo w tobie jest odpowiedź. Tam jest prawda, w tobie jest prawda. Ty tutaj jesteś trochę taki może zagubiony, może uciekający myślami, albo tak gdzieś no niechcący słyszeć tego, co tam mi mój głos mówi, ale on ci coś no dobrze mówi. Zawsze to, co siedzi w nas i to, co czujemy, jest prawdziwe, bo to jest szczere.
I posłuchaj tego w pewnym momencie, kiedy nie będziesz wiedział, co masz zrobić i jakby to będzie Twój główny drogowskaz, taka pomoc w bardzo ważnym momencie i wtedy już będzie wszystko jakby łatwiej i tak się potoczy, bo przełom jest, przełom przychodzi, to jest etap zamknięcia i otwarcia się nowego, także to takie energie się tutaj zadziewają. Dziękuję za uwagę, do usłyszenia.